Cześć, tak jak wam obiecałem, dzisiaj będziemy wycinać potworka z dyni. I zaraz będzie Halloween. Mam już kupioną dynię. O, Tula przyszła. Tula, Tuleńko. Mam już kupioną dynię. Wziąłem taką małą. Ale najważniejsze, żeby była stabilna. No moja tak średnio. O. Stoi, tak? Moja dynia. W internecie znalazłem szablon. Spadła mi dynia. W internecie znalazłem szablon, którego wytnę i przyłożę sobie do dyni. No ale widzę, że ta dynia chyba ciężko będzie stała. Stoi. Nie stoi. Dlatego ją wyrównamy, żeby stała prosto. Stoi. Zaczynamy od wycięcia otworku. Dużego takiego otworu na ręce, żeby móc włożyć, wyjąć wszystkie wnętrzności. Jak wiecie, tam są również pestki. Pestki można zostawić. No wiadomo, pestki z dyni, tak? Pestki z dyni się je. Mam ostry nożyk. Zaczynamy. Można sobie narysować otwór. Narysowałem otwór. Teraz będę wykrawał. O, mówić? Dynię mam wyciętą. To będzie nasze przykrycie dyni. Naszego potwora. Okay. Wyjmujemy wszystko, co jest w środku. Trzeba będzie później wybrać pestki, osuszyć je. Można je, znaczy umyć je, opłukać na durszlaku, później ściereczką je wysuszyć i poczekać, aż wyschną. Dynię już mam wydrążoną. Szablon mam już odrysowany. Teraz musimy wyciąć wszystkie te środki i odrysujemy to na dyni. Zaczynamy. Szablon już wyciąłem. W międzyczasie odrysowałem na dyni. Wygląda to tak. Zaczniemy teraz wycinać. Możemy zdjąć wieko. Zaczynamy wycinać.
Ostatnie poprawki. Dobra. Gotowe. Wyszło mi tak. Nie wiem, czy jest idealnie. Pierwszy raz to robiłem. Podpalamy świeczkę. Wrzucamy. O, zasłonię żaluzję. Zgaszę światło. O. Wygląda to tak. Jak? Podoba wam się? Zachęcam was samemu do wycinania, robienia różnych wzorów. Tak jak mówiłem, w internecie jest mnóstwo szablonów. Możecie odrysować, możecie sobie wydrukować. Całość zajęła mi około 1,5 godziny. Tak więc razem z wycięciem, z szablonem, myślę, że około 1,5 godziny. Fajny gadżet. Zapraszam was do cięcia.